Witajcie serdecznie, zapraszam Was na najnowszy dokument, który przetłumaczyłem wraz z Martyną i zlektorzyłem, który jest gotowy do oglądania i w całości znajdziecie go na Rumble i TV Suwerenni. Linki będą w komentarzu przypiętym pod filmem, a jego krótki opis podany przez autorów to, cytuję: ten potężny dokument od Good Lion Films, wyprodukowany i napisany przez Nicka Alvera, opowiada o upadku kabały od wyborów w 2016 roku po podróż kapitulacyjną prezydenta Trumpa, COVID-19, wybory w 2020 roku, pogrzeb Joe Bidena, ustawkę 6 stycznia oraz o tym, jak ciągłość rządu poprzez obecne wydarzenia zapoczątkuje najwspanialsze czasy, jakie kiedykolwiek znano na Ziemi.
You are correct, but it goes much deeper than that. I can also hear a crowd of you thinking, well, no, he's not president. And if he is, explain everything. Explain Biden's presidency. Explain the vaccine. Explain why this is happening. There's a big difference between president and commander-in-chief.
Po obejrzeniu, zgadzam się z opisem, jest to świetnie zrealizowana pigułka wydarzeń minionych i obecnych, rysująca obraz sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Zapraszam serdecznie.